Witam wszystkich serdecznie w piątkowym odcinku, w którym opowiemy sobie o wężach zbożowych. Ja mam tutaj akurat w tym momencie taką już dorosłą zbożóweczkę, ona ma około 1,10 m. Zaraz ją odłożę, ponieważ jest to gryzak i lubi po prostu gryźć, dlatego mam rękawiczkę. No taki ma charakter, ale o charakterach będę mówiła na samym końcu. Najpierw powiem Wam podstawowe informacje, które powinniście wiedzieć. Pokażę Wam również dwie moje malutkie zbożówki, które są oczywiście na sprzedaż. Jak troszkę jeszcze podrosną i zaczną już ładnie jeść, to będą na pewno dostępne w sklepiku. Tego węża myślę, że sobie odłożymy. Ma bardzo mocny ścisk, powiem Wam. I zrobię opis, ponieważ trzymając węże na rękach to po prostu ciężko mi się skupić. No, także węża już odstawiłam do pojemnika, ponieważ z nim to są takie trochę cyrki, ale powiem o tym później. Najpierw zrobimy sobie opis. I tak, powiedzmy, że zapragnęliście sobie właśnie węża i wybór padł na węża zbożowego. No więc po pierwsze, poza tym, że wiecie, że jest to wąż i wąż zbożowy, to za dużo nie wiecie. No więc takie podstawowe informacje. Najpierw trzeba się dowiedzieć, jaki ten wąż będzie duży. Przeciętna zbożóweczka tak około 1,20 m rośnie, natomiast zdarzają się osobniki, które mają 1,50 m, nawet zdarzyło się, że była 1,80 m, jednak jest to rzadkość. Są to węże oczywiście polecane dla początkujących jak najbardziej, ponieważ są odporne na błędy hodowców. No i w sumie nie mają jakichś wygórowanych wymagań, jeśli chodzi o warunki. Trzeba natomiast pamiętać, że są skore do ucieczek. I ja Wam pokażę. Za chwilę zobaczycie moje dwa maluszki. Tutaj mam taki pojemnik, to jest akurat tylko na potrzeby filmu. Ogólnie to będzie sobie siedział tutaj do, jak już pójdzie na sklepik w tym pojemniku, bo teraz siedzą sobie obydwa maluszki w terrarium 25-25 na 25. I zaraz Wam powiem, co jest lepsze, terrarium czy rack system, czyli pojemnik plastikowy. Spójrzcie na wentylację. Wszędzie dookoła i tutaj na wierzchu, może przy tym będzie widać lepiej, chociaż Wątpię. Jest wentylacja zrobiona, ja robiłam ją cyrklem, z tego względu, że po prostu są to właśnie mistrzowie ucieczek i no ta wentylacja musi być naprawdę mała, aby wąż nie przeszedł przez nią, bo potrafią się naprawdę przecisnąć przez każdą szparkę. Właśnie teraz obserwuję, bo wsadziłam te dwa maluchy tutaj, żeby było mi po prostu lepiej widać je i będę je zaraz wyciągać, że jeden z nich, a właściwie teraz już dwa, szukają właśnie wyjścia. No więc o tym należy pamiętać. Ogólnie to są to węże, które prowadzą naziemny i dzienny tryb życia. Z tym, że na wolności świetnie, świetnie radzą sobie ze wspinaczką czy pływaniem, tak więc za chwilę powiem Wam, jakie powinny mieć warunki. Jeszcze właśnie miałam powiedzieć odnośnie pojemnika czy terrarium, bo mówiłam, że trzymam je w terrarium. Terrarium jest oczywiście zamykane gilotyną, z tego względu, że po prostu gdyby były przesuwane drzwiczki, to taki maluch by się po prostu prześlizgnął. No a przy gilotynie nie ma takiego problemu, jeśli chodzi o maluszki. Lub właśnie pojemnik zrobiony jak najmniejszymi dziurkami, czyli w moim przypadku cyrklem. Z takich ciekawostek jeszcze powiem Wam, że przestraszone węże zaczynają intensywnie poruszać ogonem, uderzając o podłoże, co da taki efekt podobny do dźwięku grzechotników. I właśnie ja tu mam jednego takiego węża, który tak robi. Położę go tutaj bliżej, może będzie słychać. Ogólnie to w warunkach hodowlanych terrarium jest aktywny cały dzień oraz po zmierzchu też, no bo o, nie wiem, czy słyszeliście. Nie wiem, czy słychać ten dźwięk. Zaraz Wam pokażę te węże. Są naprawdę przepiękne. Ogólnie to dlaczego po zmierzchu również? Z tego względu, że po prostu gryzonie na wolności wychodzą w nocy, więc wtedy wąż poluje. Ale w warunkach takich jak my mamy, czyli hodowlanych, domowych, to wąż jest aktywny cały dzień i bez problemu pobiera pokarm w dzień.
Powiem Wam teraz jeszcze taką ciekawostkę, jakby ktoś chciał wiedzieć. Wąż ten żyje na terenach zalesionych, spotkać go można zarówno na suchych terenach stepowych, jak i wilgotne lasy Stanów Południowych. Teraz przejdźmy sobie do terrarium, bo w sumie tutaj jest najbardziej ciekawe według mnie. Minimalne wymiary dla jednego dorosłego osobnika to według mnie 90-50 na 40. Niektórzy podają 80-40 na 40, jednak wydaje mi się, że jest to w zupełności za mało, ponieważ moja zbożówka, która siedzi w tym oto pojemniku ogromnym, nie wiem, czy pisze, ile ten pojemnik ma. Nie pisze, ale on ma... Zaraz Wam powiem. Dobra, już jestem, bo musiałam zmierzyć. No więc ma 60 na 40 i wysokość ma na 25, więc no pojemnik jest naprawdę na razie już za mały. Największe pojemniki, jakie widziałam, i będę tego węża przekładać, więc na pewno on się pojawi jeszcze w wielu filmach. To największy pojemnik, jaki widziałam właśnie z uchwytami takimi, to 80 na 60, długość i szerokość. Jeśli widzieliście jakieś większe pojemniki, to dajcie znać, chętnie skorzystam. To tyle, jeśli chodzi o wielkość terrarium. Mniejsze węże oczywiście trzymamy w mniejszym. Kolejna sprawa, ja tutaj mam zapisane po prostu punkty, żeby wiedzieć, co mówić, żeby o niczym nie zapomnieć. Kolejna sprawa to źródło ciepła i oświetlenie. No więc węże te nie wymagają oświetlenia, mimo to, że są wężami dziennymi, to UVB przez ich skórę nie przechodzi. Ja w międzyczasie będę Wam pokazywać tutaj mniejsze. Nie wiem, może zobaczycie, jak on tym ogonem. Gdzie masz ten ogon? Chciałabym Wam pokazać, jak on tym ogonem... O, wypadł mi. Ty, nie gryź. Wiem, że się wystraszyłeś.
Jest piękny kolorek. No więc przejdźmy do ogrzewania i oświetlenia, bo właśnie tak to jest, że się nie mogę skupić, jak zajmuję się wężami, dlatego najpierw mówię, a potem pokazuję. Często tak jest. No więc oświetlenie jest niepotrzebne, wystarczy, że stoi w jakimś jasnym pomieszczeniu, aczkolwiek nie jest to konieczne. Jeśli chodzi o ogrzewanie, to ja polecam bardzo kable grzewcze oraz maty. Oczywiście kładziemy je pod pojemnikiem, nie wsadzamy do pojemnika, gdyż wąż po prostu może się poparzyć, owinąć, no i potem jest problem. Więc maty czy kable kładziemy pod pojemnikiem, a jeśli mamy terrarium, to wtedy można zamontować w środku, natomiast zabezpieczając tak, aby wąż nie miał do niego dostępu. Następną rzeczą są akcesoria, jakie powinniśmy posiadać w pojemniku. No więc powinny być to dwie kryjówki po strefie, jedna w strefie chłodnej, a druga w ciepłej. Zaraz powiem, jaka powinna być temperatura. Powinna być również, no dla takich maluchów ja mam miseczkę z wodą, natomiast dla większych to już mam basenik, ponieważ węże korzystają z basenika. Najchętniej przed wylinką się moczą, po prostu niektóre lubią korzystać i pływać. No i przede wszystkim węże również piją wodę, więc woda jest potrzebna i trzeba pamiętać, aby była po prostu cały czas świeża. Ogólnie to do terrarium czy tam pojemnika jako wystrój jeszcze dobrze sprawdzają się jakieś na przykład kory czy tam korzenie, tak aby węże mogły się wspinać, wędrować sobie, ponieważ zbożówki to są bardzo ruchliwe węże, jak widzicie. Tamten akurat duży mało się ruszał, bo go musiałam trzymać, dlatego, bo po prostu lubi gryźć, ale tak jak mówiłam, o charakterach będę mówić na samym końcu. Spójrzcie, ten to ma po prostu kolory żmii, ale to żmija nie jest. Jest to typowy wąż zbożowy oczywiście. Zaraz zobaczymy jego spód. Jeśli chodzi o odmiany, nie mam pojęcia, jakie to są odmiany tych maluchów. Tamten jeden mi bardziej przypomina albinosa, ale to za chwilę Wam go pokażę.
A ten mój duży to jest klasik z motlejem. Czemu motlej? Tak mi powiedzieli, więc na pewno nie jest to typowy klasik z tego względu, że nie ma od spodu szachownicy. A czy te mają? Zaraz się przekonamy. Tamten ma po prostu biały brzuch, a ten ma szachownicę, patrzcie. Następną sprawą jest podłoże. Ja dla takich maluchów to oczywiście polecam ręczniki papierowe. Ze względów po prostu <laughs> higienicznych. No i z tego względu też, że po prostu jak pobiera pokarm, to jest mu na pewno łatwiej. Ogólnie dla dorosłych ja ze swojego trzymam w Cheap Snake, czyli to jest inaczej lignocel. I takie odpylone trociny oczywiście polecam. Innych jakichś zwykłych trocin nie polecam, torfu również nie polecam. Drewienka bukowe, no w sumie też nie bardzo polecam, chyba że karmimy węże osobno na ręcznikach papierowych. Aczkolwiek uważam, że ten lignocel to jest najlepszy, jaki może być. Następnie mamy temperaturę właśnie, żebym nie zapomniała, bo potem się będziecie pytać, a ja nie powiedziałam. No więc węże w strefie ciepłej trzymamy w temperaturze 25 do 28 stopni, to znaczy w całym terrarium ma być 25 do 28, a w strefie ciepłej ma być nawet do 32. Lepiej, żeby było chłodniej niż za gorąco. Oczywiście, tak jak mówiłam, węże są odporne na błędy hodowców, no ale też nie przesadzajmy. Maluchy najlepiej, aby były cały czas w temperaturze 28 stopni w dzień i w nocy, a dorosłe w nocy oczywiście mogą mieć około 22 stopni. Ja Was przepraszam, że ten filmik jest taki trochę chaotyczny, ale w sumie nie za bardzo się do niego przygotowałam. I właściwie przygotowuję się już od jakiegoś roku do tego filmiku. W międzyczasie właśnie pojawiły się maluchy i W końcu postanowiłam ten filmik nagrać. Czyli podsumowując, temperatura w terrarium bądź pojemniku powinna być 25 do 28 stopni, a pod strefą ciepła do 32. Maluchy trzymamy w temperaturze 28 stopni w dzień i w nocy, a dorosłym obniżamy do 22. Jeśli chodzi o wilgotność, to 40% do 70%. Chodzi o to, że tą większą wilgotność zapewni nam basenik, tak więc nie spryskujemy już żadnego terrarium czy tam pojemnika, bo po prostu ta wyższa wilgotność będzie przy basenie. Nie spryskujemy z tego względu tak, żeby wąż mógł sobie wybrać, czy chce siedzieć w suchym miejscu, czy może woli w bardziej wilgotnym. Jeśli chodzi o kable i maty, to pamiętajmy, żebyście nie popełnili takiego błędu, jak dajecie pod spód pojemnika matę bądź kabel, dajemy najwyżej do połowy, nie więcej. Nawet uważam, że powinna być taka strefa, zaraz Wam pokażę na większym pojemniku, jak ja mam, tylko schowam jednego i za chwilę Wam pokażę drugiego. No więc jak mamy taki oto duży pojemnik, nie wiem, czy widać cały, jakoś widać cały, to powiedzmy mniejszą część pojemnika, powiedzmy gdzieś tyle. Robimy strefę ciepłą, dajemy kryjówkę, a reszta strefy to jest właśnie basenik z wodą, chłodna kryjówka, jakieś korzenie czy coś w tym stylu można dać po środku, między ciepłą a chłodniejszą kryjówką, strefą, także w ten sposób robimy oczywiście. No i kolejna sprawa to żywienie. No to właśnie, jeśli decydujecie się na węża, to musicie pamiętać, że wąż je gryzonie. I oczywiście młode wężyki karmimy tak z 2 razy w tygodniu, a dorosłe wystarczy 2 na 3 tygodnie. Ten wielki to jest po prostu żarłok. On to by zjadł wszystko o każdej porze dnia i nocy. Jeśli chodzi o gryzonie, ja karmię myszami mrożonymi, oczywiście nie polecam, gdzie tam uciekasz? Nie polecam żywych myszy i nigdy nie dawałam, nigdy dawać nie będę.
Tutaj mam kolejnego. Ten to taki bardziej albinosek, czerwone oczka, różowy, różowo-biały właściwie. Tak więc ja proponuję karmić mrożonymi gryzoniami, bo tak jest po prostu łatwiej. Nieraz słyszałam, że jakaś mysz przegryzła węża, no i szkoda i stresu myszy, i życia węża, tak więc według mnie ja karmię, tak jak mówię, mrożonymi. Do Was należy decyzja, nikogo nie będę tutaj nikomu mówić, jak ma karmić, ponieważ to jest jego sprawa, tylko żeby później nie było, że coś się stało z wężem. Tak je oglądam, bo w sumie tamten jeden jadł, ten jeszcze u mnie nie jadł, natomiast pewnie będę go niedługo karmiła. I co jakiś czas, jak po prostu wyciągam węże, to je oglądam. Z tego względu, że ja raczej zwierzaki mało kiedy wyciągam, bo są to zwierzęta do obserwacji, a nie do brania na ręce. Te maluszki, które właśnie widzicie, będą za jakiś czas u mnie na sklepie. Chciałabym Wam jeszcze odpowiedzieć na dwa pytania, a mianowicie dlaczego czasem węże nie jedzą i oczywiście charakter. Ty, co ty robisz? No, tak więc te dwa maluszki będą na sprzedaż, jeśli ktoś jest zainteresowany, warto śledzić mój sklepik www.zwierzoterra.pl. Link oczywiście znajdziecie w opisie. Dobra, ty sobie wchodź, bo ja się nie będę mogła skupić, jak będę mieć dwa węże na ręce. Chowaj ten ogon. Czekajcie, ja sobie tego zamknę, bo on mi... O, czy kurczę. Chciałabym, żebyście widzieli ten ogon. Nie wiem, czy słychać, jak on tym ogonem szeleści.
Tego sobie teraz weźmiemy, bo krótko był. No więc powiem tak. Jeśli wąż nie chce jeść, to jest oczywiście kilka przyczyn. Po pierwsze, węże nie przyjmują pokarmu przed wylinką, co oczywiście u tego dorosłego węża się nie sprawdza, ponieważ on przed wylinką ma największy apetyt, choć tak naprawdę, jak mówiłam, o każdej porze dnia i nocy jest głodny, więc u niego się to nie sprawdza. No ale u większości węży pewnie tak jest. Kolejna sprawa to na przykład samice, jak są w ciąży, to po prostu odmawiają pokarmu. Kolejną rzeczą jest to, że po prostu najadły się za dużo jednym razem i teraz już nie są głodne, więc wystarczy poczekać na przykład jeszcze tydzień. I ja tak mam z jednym wężem innego gatunku, gdzie po prostu jak wiem, że nie chce mi jeść, to go przegłodzę kolejny tydzień i wtedy je ładnie, chociaż teraz już nie ma takich problemów. Być może wasz wąż jest chory, więc po prostu trzeba wtedy obserwować, jak się zachowuje. No i jeszcze jest jedna sprawa, być może pokarm jest za duży i wtedy wąż go nie zje, bo po prostu no <laughs> nie ma jak. Teraz chciałabym Wam opowiedzieć o charakterach węży zbożowych, bo charakter, może chodzi mi o to dokładnie, dlaczego wąż gryzie. No to właśnie tak. Po pierwsze dlatego, bo taki ma charakter. Ogólnie słyszałam, że zbożówki są bardzo łagodnymi wężami, co w przypadku tych maluchów w sumie się sprawdza. Tamtego kupiłam, jak miał około 35 cm. W sumie od zawsze był taki agresywny. No więc po prostu taki ma charakter. To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz jest taka, że na przykład jest głodny albo czuje zapach jakiegoś gryzonia na naszej dłoni, wtedy wystarczy umyć dokładnie ręce i spróbować jeszcze raz. Kolejną rzeczą jest to, że wąż jest wystraszony i wtedy między innymi jak uderza ogonem, to lepiej rąk nie wkładać, bo najprawdopodobniej ugryzie. No i jest jeszcze sprawa taka, że jak wąż się zbliża do wylinki, to też jest nerwowy. Być może też mu coś dolega, więc no, trzeba po prostu obserwować, czy pobiera pokarm, czy nie ma gdzieś resztek wylinki, czy wszystko jest ok, czy nie ma jakichś urazów na skórze.
I jeszcze jedna rzecz jest taka, że po prostu wąż nie jest przyzwyczajony do brania na ręce. Być może ten duży, po pierwsze, że ma taki charakter, to jest też tak, że ja po prostu tych węży, jak mówiłam, nie wyciągam bez potrzeby, tylko tak naprawdę podczas sprzątania, ewentualnie tam raz w miesiącu czy raz na 2 miesiące, aby sprawdzić, czy wszystko jest z nimi ok. No po prostu nie mam potrzeby wyjmowania zwierząt, bo takie zwierzęta są po prostu do obserwacji, a nie do brania na ręce. Oczywiście nikt nie zabroni nikomu na ręce węży brać, bo sama czasem lubię, aczkolwiek no tego dużego to raczej nie lubię. No ale takie maluszki bardzo fajne są. Jak widzicie, są oswojone, nie gryzą. Zawsze zanim sprzedam zwierzaka, to oczywiście staram się, aby był w jak najlepszej kondycji, aby był w miarę przyzwyczajony, tak aby nie pogryzł kolejnego właściciela, bo to nieraz różnie bywa z tymi wężami. No natomiast jakie jest zwierzę, to tego nie przewidzi nikt. To tak jak z człowiekiem. Tak więc tutaj mamy, o, jak się schowały. Tutaj mamy jednego, tu drugiego. Tamten już się schował do kryjówki, więc Wam go nie pokażę, nie będę go denerwować. Ja go wyciągam jak najmniej i raczej nie ingeruję w jego tam teren. Tak więc myślę, że filmik się podobał. Wiem, że był troszkę chaotyczny, ale tak jak mówiłam, ciężko mi się było skupić z tymi wężami i właściwie to chciałam powiedzieć najważniejsze rzeczy. Bardziej się skupiłam po prostu na tym, aby Wam przekazać najważniejsze informacje i dlatego też ten filmik taki troszkę jest <laughs> pomieszany, ale mam nadzieję, że jest zrozumiały. Jeśli nie, to zadawajcie jakieś pytania, chętnie odpowiem. Co do zbożówek, to akurat myślę, że na każde pytanie jestem w stanie odpowiedzieć. Tak myślę, ale czy tak jest? Jeśli chodzi o płeć, to powiem Wam, że z tym to raczej średnio. No ale zawsze mogę spróbować. Tak więc dzięki za oglądanie. Jeśli Wam się podobało, nie zapomnijcie o łapce w górę, subskrybujcie mój kanał. No i link do sklepiku oczywiście znajdziecie w opisie. Cześć!